Pozdrawiamy, odpoczywamy.
Gdzie jedziecie?
Daleko nie możemy ci powiedzieć.
Tam jest przejście graniczne.
Ale dobry sos.
Ale patrz, to jest parking bezpłatnie. Czyli dla klientów tego baru jest parking bezpłatny tutaj.
Myślisz, że tylko klientów?
Może nuggetsy?
Dobra, to co, bierzemy te hamburgery, a wy nuggetsy, tak?
I frytki.
I frytki.
No i oczywiście sos.
No, to taki dzisiaj nas, nasz obiad. Natalku, kwiatki dla ciebie kupiłem. Proszę, to dla ciebie. A tam mamy wysłaliśmy, żeby nam kupiła. O, kupuję. Kupuję, kupuję. I frytki, nie?
I nuggetsy i sos.
A powiedziała frytki? Idź, Kasper, zapytaj się. O, nuggetsy z frytkami są.
I mama powiedziała, bo nuggetsy są z frytkami.
Aha, no to dobrze. No to jemy i, i jedziemy, bo o czternastej jedenaście mamy autobus.
Witamy. A nie o piętnastej czterdzieści jeden?
Nie, o czternastej jedenaście inną trasą będziemy jechać i wysiadamy przy dworcu głównym.
Dobra.
O, ja...
Obiad zamówiony. Jemy hamburgera i nuggetsy z frytkami. My jemy hamburgera, dzieci jedzą nuggetsy. I zapłaciliśmy sześćdziesiąt sześć złotych. Takie życie. Jemy.
Na kredycie.
Życie na kredycie, ta. Przystanek Westerplatte, mamy numerek siedem. Stamtąd będą krzyczeć. siedem. No, hamburgery apetycznie wyglądają. Nuggetsy jak nuggetsy. Zaraz zjecie, to ocenimy. Ale hamburger apetyczny. Kasę trzeba teraz odnieść, czy później?
Później.
Akurat autobus jakiś podjechał i warczy tutaj.
To jest autokar. Ale dobry sos. Czosnkowy.
Twoje w słońcu takie.
Wyborne chyba będą.
Jak to ugryźć, nie?
Nie wiem.
A jak nuggetsy, Natka? A ty, Kasper, jak oceniasz frytki? Okej, dobra. Jak?
Czyli teraz mamy w ogóle
To nie jest taki chamski kotlet, jak to kiedyś, tylko to jest normalnie taki mielony, nie?
Taki do domowej roboty jakby.
Domowej roboty.
No dobra, to ja też będę jadł już. Tyle zostało z mojego hamburgera. Będę dojadał.
Tyle. A z waszych nuggetsów tyle. No jest mega, mega ten hamburger.
Padło mi na stół.
A, zdarza się.
Jestem, jestem usatysfakcjonowany tym hamburgerem. Ty też?
Nie mam siły mówić.
<laughs> O, Kasper będzie pił. Także zdecydowanie ja polecam ten bar na parkingu pod Westerplatte. Nie, tutaj przyjeżdżają tiry z kontenerami, rozładowują i pakują te kontenery na statki. I wypływają w daleką podróż.
No ale też i przypływają chyba, nie?
A tutaj...
I też przypływają, tak, no.
No więc jest wolno działa.
Konten- tiry zabierają stąd.
A tutaj ciągle jeździ pociąg?
Nie wiem, czy jeździ. Możliwe, że tak. Tam jest przejście graniczne. Tam jest przejście graniczne, tam stoi ten Polferis, statek wycieczkowy. No i tory.
Tu pewnie kierowca pauzę kręci.
Pewnie tak. Albo czeka na kontener.
Że na mnie? Jak leszcz.
Ale kontenerów, Kacper, zobacz. Teren przeładunkowy w porcie. Pierwsze pomocniki bagażu. Każdy kontener pełen. Mogliby tu robić wojny magazynowe, kontenerowe, nie? Ja, ponumerowane.
Jesteśmy na dworcu głównym w Gdańsku.
A tutaj bagażówki są do pozostawienia.
A tutaj jest tak, można zostawić sobie bagaż. Tu jest dworzec, o, tymczasowy budynek.
Jaka cena bagażu?
Tutaj jest, patrz. No nie są jakieś wielkie ceny, nie?
szesnaście złotych, trzynaście, osiemnaście, no.
Za dobę. Za dwadzieścia cztery godziny. Tak, na...
Duża szesnaście, mała trzynaście, szafka typu golfowa osiemnaście, szafka typu narciarka osiemnaście.
Tak, no tu... Tak, duże na jakieś tam...
dwadzieścia cztery godziny, no to...
A, ja tu po angielsku, ty po polsku.
Nie no, z angielskiego czytałam, tłumaczyłam ci.
No właśnie, a tu jest po polsku, nie? Nie, no elegancko.
O, ale się zacinają, no to takie awaryjne są.
No.
No, no właśnie.
No, to nie polecamy.
Także... <laughs>
<laughs>
Widzieliście, co jest.
Widzieliście albo słyszeliście. Podróżni akurat pakowali swoje walizki tam.
Chcieli odebrać.
O, odebrać chcieli.
Odebrać, no.
O, jedzie tam kibelek.
To jest Pol, Regio, a tu Intercity odjeżdża.
Intercity, Natka pogoniła gołębie.
Znasz go?
Tam jest zejście na perony.
Podoba mi się tutaj, że to jest takie stare, no nie?
Fajnie, nie?
No. I gołębie latają. Uwaga, próg. Taki zegar stary. Fajnie, to jest ten...
Myślisz, że to tu kiedyś była poczekalnia, czy co?
Tak, albo kasa. Kasa to jest napisane, kasa biletowa została przeniesiona.
Jakby była tu kasa, nie? W ogóle jakby tak wrócili do tego, co się działo kiedyś.
No.
Co to za problem otworzyć człowieka, wsadzić tutaj
Dobra, musimy zejść ten.
dołem?
Na dół, przejść na tamtą stronę. No to tak, to dworzec wygląda tak.
Aha. I co?
No przejść i iść tam, tam jest ta góra gradowa.
A tam się wyjdzie, tak?
No tak, trzeba przejść do samego końca dołem. Idziesz, Natka?
Tu są pociągi S K M, a w Łodzi L K A.
Uważaj. L K A.
Czyli taki miejski aglomeracyjny transport.
No tak, tak. Tak, u nas to się nazywa Łódzka Kolej Aglomeracyjna, a to jest S K M. Czyli szybka kolej miejska.
No, właśnie.
Hm.
Już teraz coś wiem.
Dobrze, że masz mnie od tych spraw kolejowych. O.
No, może to też ktoś się dowiedział.
I to jest urok tych przejść podziemnych, nie?
Zawsze jakaś gitarka, śpiew.
Dobra, chodź Natka, trzymaj się. No to jest mapa S K M-ki.
A tutaj już się kasuje bilety na dole. Przed wejściem do
Tak, tu się kasuje bilet, tak, przed wejściem do pociągu. Do S K M-ki tylko, bo do każdego innego jest inaczej. No musimy przejść chyba do końca.
końca, ale Kacper, będą ruchome schody.
Możemy ruchomymi pojechać.
Co wy na to, dzieciaki?
Spokojnie, nie gońcie.
Kacper chce zjeżdżać na schodach.
No to z powrotem będziemy zjeżdżać. Też tu będzie.
Nie, dlatego chcieliśmy sobie powiedzieć, żeby właśnie przejść.
Aha, no dobra, to, to jedźcie, to się spotkamy. No ty też? No to leć. Pojechali schodami. A ja poczekam, będą jechać w dół, to ja pojadę do góry. I się spotkamy po drodze. Dobra, wchodzę. No, siema, siema.
Pozdrawiamy, odpoczywamy.
Gdzie jedziecie?
Daleko nie możemy ci powiedzieć.
No i pojechali.
Witam ponownie.
Kasper mówi, że takie lampy to na bogato, czuć pieniądz.
Takie lampy, nie?
A, czemu chcesz?
Powiedz, bo ja nie słyszałem.
Nie, obraził się, że tylko na bogato, nie czuć pieniędzy.
Aha. Tam jest dworzec autobusowy.
Może będzie toaleta, Natka chciała sprawdzić. No i zobaczymy przy okazji, jak wygląda. No to zobaczymy, jak wygląda.
Dobra, ale zobaczymy. Tak wygląda.
Przechowalnia bagażu tutaj.
Tu jest cicho. O, Muzeum Zabawek.
A,
Kasy biletowe. No i są kibelki.
Tu cztery źle.
No widzisz, K F C taniej było.
Toaleta. K F C trzy, trzy złote toaleta przy dworcu. Także robimy cennik toalet.
Dobra. Tak.
No.
No dobra, to wychodzimy.
Tutaj jest górą wyjście do miasta.
No tu wychodzimy.
No tu tam też było.
Aha. Tam.
ale my nakręcamy vlog.
A nie? Eleganckie, nie? Takie życiowe. Chodzimy, pokazujemy, gdzie są kibelki na dworcach, ile kosztują. To jest potrzebne, przydatne to jest.
Czy szafki te bagażowe działają?
O, szafki. Ja nie wiedziałem, że, że one są, nie są w sumie takie drogie, jak za dobę szesnaście złotych.
Jakby działały, to spoko.
No. Okej. Teraz kawałek tam i w lewo.
Drzewo.
I idziemy.
Taksóweczka czeka, Kasper. Za dziesięć minut będzie twoja tak.